Dobra, już jestem! Biją mnie od samego zrespienia się, więc uciekajmy. Mieliśmy ser... O, już jesteśmy diament żelaźni raczej. Jak diamentowi. Gdybym miała zwiększony skok o kilka... Aha, dobra, zwiększony skok o kilka, no to bym naprawdę mm, ładnie zrobiła wszystko. Mm, już są diaksowi, ja nie byłam nawet diaksowym. I no nie byłam diaksowym, no i nie będę, bo nie jestem takim koksem jak oni, bo no wiecie. I no wiecie, zabijemy sobie kilka parę ich i będziemy koksować, i będziemy fajni, i będziemy fajni, no i będziemy też koksami, no i będziemy fajni, no i pozabijamy ich troszeczkę, no i będzie fajnie, i będzie ślicznie, dobra. Bijemy ich, ale tak naprawdę S K K F to nie jest S K A F, bo mnie zabił. Chwila przerwy była? Nie no, nie było chwila przerwy, ale nie mówiłam kilka minut. Ponieważ mi... No nie wiem, głos się schrypciał czy coś takiego. Um, chwila, chwila, dlaczego nic nie mamy? Um, gracz Helix wygrał na arenie na Gun Game. Aha. Czyli wygrał, ale nie mamy... Eee, co się stało? Eee, zbugowane coś, naprawdę zbugowane. I straciliśmy wszystko, nie mamy czym walczyć, nie możemy nic zniszczyć. I w ogóle, jak chcecie z, z serial Skyblock, hmm, to piszcie. I w ogóle jak chcecie, żebym coś nagrywała, na przykład Minecraft Poradniki sezon drugi, nie no, Minecraft Poradniki to będzie do czterdziestu odcinków w górę. Naprawdę do czterdziestu, trzydziestu, nawet dwudziestu, bo dwadzieścia rzeczy zbudowanych to będzie dobrze. Czemu ja znowu jestem na arence? Ludzie, ja tu nagrywam. I jeśli zginę, to znaczy jeśli będzie taki długi odcinek, to naprawdę ja nie będę z wami zadzierać, tylko od razu was lać.
Dobra, wiecie co? Ja się już z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał i zapraszam do kolejnych. Cześć i pa!